Witajcie, kochani. Witaj, Marzenko, Ewo, Lol, Lol też witaj. Urszulo, Dario, Malwinko, Monika, witaj. Gertruda, Iwona, Joanna, hej. Hania, witaj. Jak się, kochani, macie? Jak dzisiejszy dzień dla was? Dobry dzień? Lenowo moje, witaj. Barbara, witaj. Dajmy chwilkę, żeby się wszyscy zebrali. Witaj, Małgorzato. Tak, ja też miałam taki właśnie dzień oczekiwania, może ze względu na tą medytację, ale rzeczywiście trochę taki był. Bardzo fajnie. Witaj, Weroniko. Magda, witaj. Iwona, witaj. Adrianna. Wikiri, Marta, witajcie, kochane. Anna, Aneta, witaj. An, Anna i druga Anna też, witajcie, kochane.
Tak już pomalutku się, kochani, usadowcie, tak żeby się czuć dobrze, wygodnie. Można siedzieć, można się położyć, jak kto woli. Witaj, Halino. Pomalutku odprężać się. Barbara, witaj, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. Arleta, witaj, Arleto. Witaj, Ryszardzie. Okej, tak mówiłam, że pięć minutek dam na zebranie się. Okej, dobrze, pomalutku już siadamy. Krysiu, witaj, Małgosiu, witaj. Zaczynamy. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą brały udział w tej medytacji teraz i kiedykolwiek, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Także usiądźcie wygodnie lub się połóżcie, jak kto woli. Poczuj swoje ciało. Oddychaj swobodnie. Twoje ciało powoli rozluźnia się. Staje się lekkie. Poczynając od stóp, przez łydki, kolana, uda, biodra, brzuch, klatkę piersiową, plecy, ramiona, ręce, dłonie, aż po czubek głowy.
Oddychaj. Poczuj tę lekkość. A teraz weź głęboki wdech nosem. Zatrzymaj na dwie sekundy i zrób długi wydech ustami. Wdech nosem. Zatrzymaj i zrób wydech ustami. Wdech nosem. Zatrzymaj i długi wydech ustami. Oddychaj już swobodnie. Połóż prawą dłoń na sercu, a lewą na czole, tuż nad brwiami, w miejscu czakry trzeciego oka. Poczuj kolisty przepływ energii między czakrami. Wibracja miłości i pasma wizji łączą się w jasny, pulsujący, pulsujący strumień. To połączenie daje ci dostęp do prawiedzy, źródła twojej własnej esencji. Oddychaj. Połóż obie dłonie na sercu i od dziś zawsze miej pewność, że masz, zawsze miałaś, miałeś, zawsze, zawsze będziesz mieć połączenie ze swoim źródłem, z twoją własną esencją. Nic ani nikt nie może tej więzi zerwać. Nie ma oddzielenia. Jest jedno. Oddychaj.
Jedno daje wielką siłę. Ta siła jest niewyczerpalna, więc pamiętaj, że twoje perspektywy są nieograniczone. To od ciebie zależy, czy będziesz patrzeć z poziomu lęku, czy miłości. Świadomie łącząc się ze źródłem, możesz mieć wpływ na swoje zdrowie, myśli i działania. Jesteś kreatorem swojej rzeczywistości i nie masz ograniczeń. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Patrząc z serca Twojej mocy, zwizualizuj swoje ciało. Zobacz, jak rozświetla się komórka po komórce. Jak wraz z pojawieniem się światła, komórka po komórce uzdrawia się, rewitalizuje. Zobacz, jak pięknie lśni Twoja aura. Jaka jest silna. Oddychaj.
Ja jestem. Jestem doskonała. Jestem doskonały. Jestem doskonały w tu i teraz. Jestem miłością tu i teraz. Moje możliwości są nieograniczone. Patrząc z tego miejsca, zobacz, co wymaga zmiany w twoim życiu i zobacz, jak to zmieniasz tu i teraz. Zobacz, jak pozbywasz się tego wszystkiego, co już ci nie służy, co cię blokuje. Pamiętaj, masz siłę. Możesz nawet rozpierać ściany. Wyobraź sobie świat na swoją miarę. Wyobraź sobie rzeczywistość z poziomu twojego serca. Zobacz, jak to wszystko się materializuje. Oddychaj. Zaufaj życiu. Zaufaj swojemu sercu. Ono nigdy cię nie oszuka. Zawsze cię poprowadzi. Dziękuję za życie. Dziękuję za każdy dzień. Dziękuję, że każdy dzień jest nowym początkiem. Dziękuję za bezmiar perspektyw. Dziękuję za siłę miłości. Dziękuję.
Jeśli chcesz, możesz teraz wyrazić wdzięczność w swoich intencjach. To jest czas dla ciebie. Tak, kochani, pomyślałam, że jeszcze na koniec wciągniemy jakiegoś aniołka, bo jakby to mogło być inaczej. Co chce nam powiedzieć świat duchowy? Kochani, karta uwolnienie. Mam nadzieję, że nie spalę, bo jedną, jedną już z tej talii niestety spaliłam. A to jest karta uwolnienie i zaraz Wam przeczytam intencję do tej karty. Anioły proszą nas, abyśmy pamiętali, że jesteśmy zdolni do życia w wolności przez uwolnienie się od ograniczeń. Ha! Niesamowite. Zatrzymujących nas w rozwoju. Ciężary obowiązków lub emocji, które dźwigamy, pozornie nas przytłaczają, więc możemy odnosić wrażenie, że nie poradzimy sobie z nimi. Taka rzeczywistość jest tworzona przez nas samych i tak długo będzie nam towarzyszyła, dopóki nie zdecydujemy się uwolnić od tej życiowej sytuacji. Do takiego, do, do chwili uwolnienia będziemy się czuli przytłoczeni przez życie Anioły proszą nas, abyśmy uwolnili się od strachu, stresu lub obwiniania siebie i innych za naszą sytuację. Usiądźmy w spokojnym miejscu, poprośmy Boga i anioła stróża, aby pokazał nam drogę uwolnienia się od ciężarów, które nie pozwalają nam żyć. Przestańmy myśleć logicznie o wyjściu z sytuacji. Życie jest boskim cudem stworzonym przez uczucie miłości, a nie przez logikę. Kiedy uwolnimy się od ciężarów, zobaczymy, jak rozwiązanie naszych problemów przychodzi samo. Wszystko, czego potrzebujemy, to otwarte serce, działanie i brak oczekiwań. Afirmacja. Uwalniamy się, uwalniamy wszystkie nasze ciężary, a Bóg i anioły troszczą się o nasze życie. Kochani, bardzo się cieszę, anioły są z nami. <laughs> To cudowne w ogóle, że takie, tak wspaniale z nami tutaj zarezonowały. Dały nam tą energię uwolnienia, potwierdziły, że właśnie to wszystko to, co dzisiaj poszło, yy, naprawdę yy, tworzy, znaczy to wszystko to, co puściliśmy, robi tą przestrzeń na tą nieograniczoność, prawda? Więc yy, nie wiem, nie wiem, no mam nadzieję, kochani, że ja tą medytację poczułam wspaniale. Mam ciary od góry do dołu, w tej z powrotem, <laughs> także jest niesamowicie, a jeszcze teraz po wyciągnięciu tego anioła tym bardziej. Jest moc, jest energia. Bardzo Wam dziękuję za tą chwilę razem. Życzę wszystkim wspaniałego czasu. Życzę tego uwolnienia i życzę, życzę, żebyśmy patrzyli właśnie z tego miejsca, z miejsca serca, z miejsca miłości, z miejsca, miejsca właśnie naszej esencji. Pozdrawiam serdecznie, wszystkich przytulam, tych, którzy tego chcą oczywiście. <laughs> No i kochani, medytacja będzie dostępna, pewnie zaraz będzie się wgrywała, także jeżeli ktoś nie zdążył, będzie mógł sobie ją odsłuchać. Zawsze, zawsze wszyscy razem łączymy się w tej medytacji, bez względu na to, kiedy się kto dołączy, czy dziś, czy jutro, czy innym razem. Zawsze nasza moc jest wspólna i jest wielka. Na, nasze wielkie serce jest zawsze. Pozdrawiam, ściskam mocno i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się ciepło, kochani. Dziękuję Wam bardzo, że byliście. Pa.